Cześć! Witam Cię na kolejnym odcinku podcastu Fizjoactiv. Poczuj się jak na kursie. Nazywam się Martyna Mazurek-Sitarz i razem z moim mężem Karolem organizujemy w Lublinie kursy dla fizjoterapeutów i nie tylko. W tym cyklu podcastów będziemy razem otwierali drzwi naszej sali szkoleniowej, abyś mógł choć przez moment poczuć się jak na kursie w Fizjoactiv. To doskonała okazja, aby liznąć fragment wiedzy z kursu, poznać naszych wykładowców, ich sposób pracy, profesjonalizm, a czasami nawet poczuć atmosferę kursu. Dziś odwiedzimy kurs masażu tkanek głębokich, który organizujemy we współpracy z Centrum Szkoleniowym Rafał Uryzaj. A na sali nikt inny jak właśnie Rafał. Opracowuje z kursantami grupę zginaczy i prostowników przedramienia. Pokażę zarówno pracę globalną w tym obszarze, jak i techniki poszczególnych mięśni. Sięgnie też po przykład częstych dysfunkcji w tym obszarze. Interesuje Cię ten temat? No to zaglądamy, co się dzieje na sali szkoleniowej. A jeśli Ci się spodoba i będziesz chciał więcej, wiesz, gdzie szukać informacji o całym szkoleniu. Cii, wchodzimy na salę właściwie w idealnym momencie. Sami posłuchajcie.
Chciałbym pozdrowić cały zespół Fizjoactiv <laughs> z najlepsze centrum szkoleniowe w Polsce. Tak? Też się zgadzacie? Tak. Teraz grupę zginaczy zrobimy i tutaj też możecie zacząć sobie pracę od takiej e, globalnego podejścia. Nawet możecie sobie pracować e, myśląc jakby o relacji całego pakietu zginaczy względem prostowników. Tak? Możecie sobie chwycić w ten sposób dłoń, czyli zagarnąć sobie tutaj tą grupę prostowników i zginaczy i popracować sobie nad poprawą ślizgu globalnie, całego przedramienia. Tak? Czyli możemy sobie poszukać, w którą stronę czujemy więcej restrykcji. Możecie sobie fiksować jedną grupę i pracować drugą względem tej ufiksowanej, tak? Lub na odwrót, lub możecie pracować jednocześnie, tak? Bylebyście nie robili czegoś takiego nieprzyjemnego jak, jak pokrzywka, nie? Czyli wchodzimy sobie do bariery i wracamy, tak? Czyli pracujemy nad poprawą ślizgu. Możemy też dołączyć do tego ruch nadgarstka, tak? Tak jak mówimy, cały czas dobrze jednak angażować pacjenta do tej pracy, czyli jak będę wykonywał ruch prostownikami w tym kierunku, to będę prosił pacjenta, aby wykonywał też wydłużanie tych prostowników, tak? Czyli będziesz robił zgięcie teraz dłoniowe, dłoniowe i grzbietowe. Tak? Czyli ja będę troszkę z poziomu całej grupy prostowników zginaczy ułatwiał ruch pacjenta w momencie, kiedy on ten ruch wykonuje aktywnie. Okay?
Lub mogę też sobie w ten sposób chwycić całą grupę, teraz bez ruchu, tak, ufiksować sobie jedną i drugą w kierunku sufitu lub w drugą stronę, lub tą i tą. I mogę sobie poszukać w kierunku najtrudniejszego, ufiksować jedną grupę i mobilizować stronę przeciwną. Tym samym też pośrednio trzymacie kość łokciową i e, promieniową. Tak, czyli też możecie pośrednio popracować nad tą grupą struktur, które leżą najgłębiej, do których nie mamy dostępu tutaj, a są związane i połączone i z kością promieniową i łokciową, tak, z błoną międzykostną też. Czyli mięśniowo-powięziowe rozluźnianie, pośrednia praca z tą grupą struktur leżących najgłębiej. Jak będziecie chcieli pracować z samą grupą już zginaczy, to tak jak w przypadku prostowników też możemy sobie popracować globalnie. I tutaj też jak sobie zobaczycie teraz na, na anatomię tych mięśni, to większość tych struktur zmierza do łokcia, do łokcia, do łokcia golfisty, do nadkłykcia przyśrodkowego. Nie? Widzicie, jak to wszystko tutaj ładnie nam skręca. Więc dużo dolegliwości związanych ze zginaczami też może dawać bóle w tym, w tym rejonie. I też możemy zacząć pracę od pracy na przykład na skróceniu, czyli ta, ta ręka będzie oparta na czymś i później możemy dokładać ruch wydłużania, bez względu czy będziemy pracować pięścią, przedramieniem, możecie też opuszkami pracować. Pierwsza struktura najbardziej tutaj wewnętrznie, czyli ograniczająca dół łokciowy, to będzie nawrotny obły, nie? Czyli prosimy pacjenta o to, żeby wykonał ruch nawracania. I tutaj jak wejdziecie sobie najpierw w dół łokciowy, czyli tą przestrzeń luźną i zaczniecie wykonywać ruch w tym kierunku, no to poczujecie jego krawędź. Nie? Czyli będziecie pewni, że pierwsza struktura, która to jest, to jest nawrotny obły. Ważny chociażby z tego względu, że zobaczcie, co się tam pod nim chowa. Nerw pośrodkowy, nie? Czyli też jedna z wielu, e, jeden z wielu obszarów, który należy wziąć pod uwagę w kontekście problemów e, z nerwem pośrodkowym, czyli z cieśnią, tak? Bo problem z cieśnią nie musi dotyczyć tylko cieśni. Znowu, problem cieśni nadgarstka, jak już tutaj mamy, to też jeden z problemów, który często występuje u kobiet w ciąży. Nie? I nie musi być, można powiedzieć, pewną, nie jest pewną patologią, bo jest też, można powiedzieć, pewnego rodzaju fizjologią, bo występuje u bardzo wielu kobiet. Dziecko rośnie, tak? Zaczyna wypychać przeponę do góry, tak? Więc zmienia się ciśnienie w jamie klatki piersiowej, co nam może też rejon tej przepony górnego otworu klatki piersiowej też podnosić. Może to nam wpłynąć już na rejon całego splotu. No i przede wszystkim w trakcie ciąży też zbiera się trochę więcej wody w organizmie. Tak więc fizycznie też na poziomie samej cieśni też tego miejsca troszkę może brakować już. Tak więc to może też dawać objaw ucisku po prostu na nerw.
I bardzo często po ciąży po prostu, po, po, znaczy po ciąży, po urodzeniu dziecka to samoistnie mija. Nie? Z racji tego, że i na poziomie przepony, przepona z powrotem ustawia się prawidłowo, ale przede wszystkim na skutek większości kobiet, które karmią piersią, bardzo szybko ubywa wody z organizmu. Nie? Więc też tu się po prostu sytuacja zmienia automatycznie. Nie? Dlatego mówię, że troszeczkę można powiedzieć, że jest to jakiś pewien, pewny rodzaj fizjologii tego stanu. Dobra, jeszcze w międzyczasie będę sobie pracował. Dalej kolejnym mięśniem jest zginacz promieniowy nadgarstka. Tak? Czyli będziemy sobie pracowali w ten sposób. Też od rejonu właśnie tutaj nadkłykcia do drugiej kości śródręcza. I taka praca z taką kobietą w ciąży znowu jest taką pracą troszeczkę, można powiedzieć, objawową. Nie? Bo pracujemy nad uwalnianiem tych struktur, nad drenowaniem całej kończyny, nie tylko nadgarstka, ale całej kończyny, a problem często wraca. No. Także to też trzeba zaznaczyć, że, że przyczyny nie usuniemy. No i wykonuj zgięcie grzbietowe ze mną. I myśląc właśnie w kontekście tej cieśni, no to tak jak mówiłem, jeden z obszarów jest nawrotny obły, rejon przegrody przyśrodkowej ramienia, ważny, no rejon całego splotu, czyli między mięśniami pochyłymi pod piersiowym mniejszym, ale później ten nerw też wchodzi sobie między zginacz powierzchowny i głęboki palców. No i dopiero gdzieś tam na końcu ta, ta cieśń może być problemem. I no wiadomo, jest cieśń ograniczona troczkiem, a w tym kontekście jeszcze powinniśmy zwracać uwagę na mięśnie kłębu i kłębika, bo wszystkie z tych mięśni, oprócz przywodziciela kciuka, mają jeden ze swoich przyczepów właśnie do troczka. Czyli znowu same mięśnie same w sobie, które są mocno angażowane, też mogą wpływać na napięcie samego troczka. Tak? Czyli troczek się sam, że tak powiem, nie, nie skurczy, ale mięśnie, które się do niego przyczepiają, mogą wpływać na napięcie. Nie? Czyli znowu kolejna rzecz, którą trzeba wziąć pod uwagę, bo e, trzeba rozważać, co zrobić z tą cieśnią, tak? Na jakim etapie jest pacjent. Nie? Możecie sobie zrobić oczywiście testy funkcjonalne, e, możecie sobie też po prostu zobaczyć, jak wygląda już e, wizualnie rejon wypełnienia tej, tej cieśni. E, Warto by było zrobić być może, rozważając zabieg, jeszcze U S G czy, czy sygnał z poziomu tego nerwu, bo e, są sytuacje, kiedy wasze za- działanie zachowawcze już niewiele wniesie. Jak tam fizycznie, że tak powiem, będzie już bardzo mało miejsca z powodu gdzieś tam przerostu, wzrostu tych ścięgien, to nasza praca za wiele nie wniesie. Nie? Ale z drugiej strony, jak, że tak powiem, funkcjonalnie na poziomie troczka się za wiele nie zmieniło, tak? Znaczy może nie funkcjonalnie, przepraszam, strukturalnie się za wiele nie zmieniło, to też czy zabieg coś wniesie? Nie wniesie, nie? Bo problem może dotyczyć jakby ślizgu całego nerwu. Nie? A widzicie, że tych miejsc newralgicznych jest bardzo dużo. Dobra, dłoniowy długi też w międzyczasie i Zginacz łokciowy nadgarstka, który też będzie istotny w kontekście nerwu łokciowego, bo między jego głowami biegnie też nerw. I pośrednio później, jak tą grupę powierzchowną rozluźnicie, możecie próbować pracować w kierunku tej grupy głębszej, bo wiemy, że tam ten zginacz powierzchowny i głęboki palców też będzie istotny w kontekście cieśni nadgarstka, w kontekście nerwu pośrodkowego.
I jak sporo udało nam się podsłuchać. Mam nadzieję, że choć na chwilę poczuliście się jak na kursie w Fizjoactiv. Jeśli chcecie więcej, zapraszamy na żywo na naszą salę szkoleniową. A dziś dziękujemy, że byliście z nami. Twój like i subskrypcja będą dla nas zachętą do tworzenia kolejnych ciekawych treści. Gdzie jeszcze możesz znaleźć nasze treści? Na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka fizjoactiv kropka p l. Do zobaczenia!